Państwu witam serdecznie. Widzę, że sami panowie, to witam panów wszystkich obecnych w dniu dzisiejszym. E, przedstawiam e, nowego dyrektora sportowego naszego klubu, to jest pan e, Piotrek.
Dzień dobry, witam serdecznie.
I nowego trenera naszej kadry, naszej drużyny tu w Karpatach Krosno, to jest pan Czesław Owczarek.
Dzień dobry.
Może Piotrek, ty poprowadzisz teraz.
Jak najbardziej. Szanowni Państwo, jak Państwo na pewno czytali, interesowali się w poniedziałek tutaj decyzją zarządu klubu nastąpiła zmiana. Wybór padł na trenera Owczarka. Trener Owczarek, ostatnio pracujący w Ekstraklasie w Zawiszy Bydgoszcz jako asystent trenera Rumaka. Wcześniej trener pierwszoligowej Warty Poznań i drugoligowej Jaroty Jarocin, z którą pracował aż pięć lat i doprowadził ten klub na najwyższy poziom rozgrywkowy w Jarocinie, czyli na poziom drugiej ligi. Trener, który posiada licencję UEFA Pro, pozwalającą na pracę w najwyższych klasach rozgrywkowych. W tym roku ją obronił. Jest w tym elitarnym gronie tych trenerów, którzy posiadają taką licencję. E, wszystkie tutaj nasze rozmowy ukierunkowane na dalszą wizję rozwoju klubu związaną z rozwojem długofalowym i nasze dziś szybko znalezione wspólne stanowisko spowodowały, że, że dzisiaj tu już jesteśmy razem przed Państwem. Myślę, że zaraz trener powie kilka słów o dziś swojej wizji na najbliższą przyszłość tego zespołu. Wszyscy zdajemy sobie sprawę przede wszystkim z jednej rzeczy, że, że no zespół przede wszystkim musi złapać swój styl gry, swoją jakość i to jest dla nas ten cel nadrzędny, którym chcemy się kierować. I dlatego też trener Czesław jest z nami. Myślę, że teraz parę słów z trenera.
Dzień dobry, witam wszystkich. Tak jak Piotr mnie przedstawił chyba już optymalnie, już nie ma co dodać generalnie. Tak już autopromocję nie będę sobie robił. Na pewno tutaj sytuacja była bardzo dynamiczna i rozwojowa, jeśli chodzi właśnie o tutaj pozyskanie mnie jako trenera do Karpat. Zgodziłem się na, te, na tą pracę tutaj. Przede wszystkim wizja, która tutaj mi przedstawiona została przez prezesa i ludzi, którzy czują się odpowiedzialni za ten klub, no jest dosyć ciekawa dla mnie i wyzwania, które na pewno lubię i chcę podjąć się tego. Myślę, że wspólnie razem sprostamy tym działaniom, a wiadomo, że ten, ta, ten sezon jest bardzo ważny i bardzo trudny na pewno dla każdego trzecioligowca, bo wiadomo, że jest reorganizacja i dotyczy ona spadku wielu zespołów, trzeba zająć przynajmniej szóste miejsce, żeby się utrzymać, może nawet wyżej. Także na pewno trudne zadanie czeka przed zarządem, przed, przede mną, przede wszystkimi zawodnikami. Myślę, że dojdziemy do porozumienia szybko z drużyną.
Że wrócimy powiedzmy na te prawidłowe tory, bo te tory już były w tamtej sezonie chyba już ustawione dobrze, bo pamiętajmy, że ten zespół był liderem trzeciej ligi po rundzie jesiennej. Jak trudne jest na pewno prowadzenie zespołu i osiąganie wyników, pokazał wynik wiosna, dlatego chcemy uniknąć na pewno takich niespodzianek. Myślę, że wspólnie razem, tak jak powiedziałem, podołamy temu zadaniu i będziemy krok po kroku budować silne Karpaty.
Szanowni Państwo, może tak dynamicznie i przechodząc dalej, abyśmy tej konferencji dzisiaj za długo nie prowadzili, dlatego że o siedemnastej jest pierwszy trening, a jeszcze będzie parę spraw organizacyjnych w szatni. Może po prostu przejdźmy do, do pytań z Państwa strony, tak będzie najlepiej. Proszę bardzo.
Panie trenerze, czy wraz z panem do klubu przychodzą nowi zawodnicy, czy tylko pan, czy jeszcze ktoś do sztabu szkoleniowego też dołączy jako pan asystent?
Myślę, że jest to sprawa rozwojowa. Tak jak mówiłem, dynamiczna była w stosunku co do mojej osoby. Dopiero y, jestem w sumie parę godzin, może powiem bardziej znam z prezesem. Także y, dopiero jest to kwestia, którą poruszymy, ale z pewnością y, wzmocnimy sztab szkoleniowy, a jeśli takie będą możliwości, to wzmocnimy również i kadrę pierwszego zespołu.
Panie prezesie, ci dwaj nowi ludzie, którzy są, którzy dzisiaj się tu pojawili, to są nowi piłkarze, którzy będą grali?
To są zawodnicy, którymi, którym nowy trener będzie się przyglądał na treningach. Tak jak trener e, powiedział, sytuacja jest dynamiczna, rozwojowa. E, od okienka transferowego mamy jeszcze, do końca okienka transferowego mamy jeszcze chwilę, dlatego się przyglądamy e, na możliwość uzupełnienia kadry zespołu.
Pan trener widział Karpaty wcześniej w tym sezonie?
Nie, szczerze powiem nie.
Mecz z Tomasowią pana czeka w najbliższym czasie, już w sobotę. Tomasowia, nie wiem, czy pan zwrócił uwagę, w dwóch meczach z drużynami, z którymi Karpaty zero punktów uzyskały, uzyskała cztery punkty, remisując w Rzeszowie i wygrywając z Motorem Lublin. Spodziewa się pan ciężkiego pojedynku?
Z pewnością, nie mówię, nie ma w żadnej lidze żadnego łatwego meczu. Są wszystkie trudne mecze. Na pewno mm, my będziemy bardziej zmobilizowani, skoncentrowani z pewnością w tym meczu, żeby przede wszystkim uszanować dorobek przeciwnika, ale będziemy przede wszystkim walczyć o trzy punkty.
Czy pan trener widzi możliwości wprowadzenia do rozgrywek drugiej drużyny?
W dłuższej perspektywie z pewnością są takie plany, ale tak jak mówię, na, to, na, to, na, na tę dzisiejszą chwilę wiadomo, że trzeba rozpoznać sytuację przede wszystkim. Tak jak Pan mówi, każdy się cieszy, zwłaszcza z tego regionu, kiedy wychowankowie reprezentują barwy danego klubu, a zwłaszcza na, na najwyższej lidze, czy to jest poziom drugoligowy, czy pierwszoligowy. Dlatego na pewno jest to gdzieś tam w założeniach klubu, w perspektywicznym gdzieś tam ułożeniu tego procesu szkolenia tych młodych zawodników. Także myślę, że to jest kwestią czasu, ale tak mówię, najpierw przede wszystkim no, trzeba te podstawy bardzo mocne i silne zbudować, żeby właśnie to wszystko funkcjonowało w ten sposób, łącznie z tą drugą drużyną.
Szanowne Panie, jak mogę coś powiedzieć, wypowiadałem się na ten temat już na spotkaniu z kibicami. Druga drużyna będzie od zeszłego, od przyszłego sezonu, będziemy Karpaty Krosno będą miały drugą drużynę. I bardzo pro, proszę o skoncentrowanie się w pytaniach na osobie nowego szkoleniowca dru, drużyny Karpat.
Panie trenerze, czy drużyna pod pana kierunkiem będzie prezentowała wielkopolski styl, czy tam pan bardziej będzie krakowską piłkę tutaj wprowadzał, czy jak to będzie?
Hmm.
A czym się różni Wielkopolska od krakowskiej?
<laughs> Krót, krótka, a tamta jest.
Niech pan mi, niech pan mi powie krótko. Myślę, że futbol jest... Futbol musi być ciekawy przede wszystkim, to jest bardzo najważniejsze, bo on przyciąga kibiców, z tego na pewno kluby się cieszą i żyją również. Będę się starał wprowadzić oczywiście styl gry tego zespołu, żeby był atrakcyjny dla, dla oka kibica na pewno, ale nie, nie, pamiętajmy też o to, że bardzo są ważne wyniki, dlatego te mecze nie zawsze będą wyglądały ładnie, ale przede wszystkim zależy na tym, żeby to było skuteczne.
Panie trenerze, usłyszeliśmy o pana karierze trenerskiej, a kariera zawodnicza?
Oj, długa jest, powiem szczerze, tych klubów trochę zwiedziłem. Mam osiemdziesiąt występów w Ekstraklasie w kilku klubach. Taki klub jeszcze istniał, miliarder Pniewy, jak Warta Poznań, Olimpia Poznań. Trzykrotnie awansowałem do, do Ekstraklasy z klubami drugoligowymi, czy to z Lechem właśnie, z Wartą i z Amiką Wronki. Tak pokrótce, także tych występów pierwszoligowych nie liczyłem. Myślę, że godne były tylko te występy w Ekstraklasie, oczywiście nie mówiąc tym klubom, które reprezentowałem.
Na jakiej pozycji? Przepraszam bardzo.
Zawodnik formacji defensywnej, tak się wyrażę, bardziej lewy obrońca.
Do pana dyrektora mam pytanie. W związku z tym, że pan tu przyszedł, od razu pojawiły się takie e, nadzieje kibiców, że skoro pan tam ściągnął do Poronina Żurawskiego, to pan też tutaj ściągnie nam rep- byłych reprezentantów Polski.
Znaczy powiem w ten sposób, jeżeli chodzi o Poronin, była to na pewno ciekawa gdzieś wizja, szczególnie prezesów, tak? Czy do końca ona była skuteczna sportowo, to przekonamy się w tym sezonie, tak? Ja uważałem, że, że też należy zawsze w drużynie sportowej potrafić wyważyć, tak? Gdy już tych gwiazd, tak jak jest w tej chwili w klubie za dużo, to, to zaczynają się problemy i tak to w tej chwili tam wygląda. Natomiast e, przede wszystkim jedna podstawowa kwestia. Myślę, że tu jest tylu wartościowych zawodników, którzy teraz przy nowym trenerze mogą pokazać się z tym carte blanche, że, że to do nich należy ten czas, tak? Nie do zawodników ściąganych. My szczególnie teraz szukamy młodzieżowców jeszcze, żeby ewentualnie wzmocnić tą rywalizację. Natomiast tu jest na tyle kadra szeroka, skoro w zeszłym sezonie potrafiła zrobić tyle punktów, zrobiła i dobrze o tym wiemy, to po prostu trzeba im dać szansę, tak? Myślę, że nowa, nowe oko trenera, nowe spojrzenie, pewnie nieco inny system gry pozwoli na to, że ten zespół zacznie i odnosić wyniki, tak? No ale przede wszystkim ta gra będzie wyglądała inaczej niż chociażby w ostatnią sobotę.
Prezesie, czy to chyba wszystko?
Pytanie odnośnie sztabu szkoleniowego, bo trener Szydełko odszedł. Czy asystent Bartosz Madeja pozostał na stanowisku asystenta, czy, czy już jest tylko jako piłkarz?
Jeżeli chodzi o z tego asystenta, zawodnika, jesteśmy w trakcie rozmów, ponieważ nie ukrywamy, że, że też by chciał grać przede wszystkim, to dla niego jest najważniejsze. A z drugiej strony szanujemy jego pracę jako asystenta i wiemy, że w tym momencie posiada pewnie bardzo dużą wiedzę i informacje na temat tej grupy zawodników. Jest tutaj nam też niezbędnie potrzebny w procesie szkoleniowym dla dalszego funkcjonowania zespołu. Więc na ten moment jeszcze nie jesteśmy po, po takich rozmowach, aby odpowiadać na to pytanie. Na pewno z naszej strony jest wola, żeby dalej z nami współpracował i tutaj to jest dziś priorytetem. Jaka będzie postawa i chęć tutaj z drugiej strony, no to się dzisiaj przekonamy. Ja myślę, że, że będzie to wszystko możliwe do dalszego połączenia i funkcjonowania. Pod kątem trenera bramkarzy również jesteśmy po rozmowach. Chcielibyśmy, aby taka osoba w klubie też się pojawiła dodatkowo w sztabie szkoleniowym i, i tutaj też z, z naszej strony jest położony gdzieś nacisk, aby, aby taka osoba już od, jeżeli nie tego, to na pewno przyszłego tygodnia była w zajęciach treningowych.
A kiedy pierwszy trening?
Za chwilkę.
Mhm.
Dziś o siedemnastej pierwsze zajęcia i w sobotę pierwszy bój o punkt.
Panie dyrektorze, czy za pana kadencji będzie taka historia, na przykład w tamtym sezonie mecz do Radzynia Podlaskiego, drużyna wyjeżdża, nie wiem, piąta rano, czy i tak dalej, mecz jest o, o ten, no, czy to, czy nie uważa pan, bo rzeszowskie drużyny na przykład wyjeżdżają dzień wcześniej do Radzynia Podlaskiego i nocują tam, grając mecz z Orlętami.
Wie pan co, powiem to w ten sposób. Myślę, że każdy wie, jak mamy trudny sezon, tak? I wiemy, przed czym stoimy. Jeżeli faktycznie odległość będzie na tyle duża i trasa na tyle męcząca, że będzie wymagane to, żebyśmy wyjechali dzień wcześniej, to uważam, że to będzie jak najbardziej wskazane i wtedy będziemy w tym kierunku szli.
Bezwzględnie.
Jeżeli nie ma więcej pytań, dziękujemy serdecznie za przybycie i zapraszamy teraz na trening.